Płytki kamienne to idealne rozwiązanie na taras. Od wielu lat cieszą się niesłabnącą popularnością. Są trwałe i mają swój naturalny urok. To doskonały wybór dla osób, które pragną stworzyć na tarasie atmosferę bliską naturze. Płytki kamienne dostępne są w różnych wzorach i kolorach, dzięki czemu sprawdzą się na każdym tarasie. Nadadzą przydomowej przestrzeni rustykalny, elegancki lub nowoczesny wygląd. Wśród rodzajów skał, jakie doskonale sprawdzą się na zewnątrz, są granit, wapień oraz trawertyn. Każdy z tych kamieni cechuje wysoka trwałość, odporność na warunki atmosferyczne i uszkodzenia mechaniczne. Równie trwałe jak płytki kamienne są płytki gresowe o grubości dwadzieścia milimetrów. Dzięki bogactwu dostępnych wzorów i kolorów stanowią uniwersalne rozwiązanie. Zachowuje swoją świetlistość i barwę nawet pod wpływem intensywnego nasłonecznienia czy opadów deszczu. Ciekawym rozwiązaniem na tarasy są także płytki drewnopodobne. To doskonałe rozwiązanie dla osób, które pragną cieszyć się urokiem podłogi drewnianej, lecz chcą uniknąć jej konserwacji. Różnorodność dostępnych wzorów i kolorów pozwala dopasować je do różnych stylów, dodając przestrzeni przytulności i charakteru. Płytki te są także bardziej odporne na uszkodzenia mechaniczne oraz wilgoć w porównaniu z naturalnym drewnem. dwa. J P G Zobacz także balkon w bloku. Świetne pomysły na aranżację. Zobacz wszystkie.